Widzowie, witajcie w następnym odcinku, w krótkim odcinku i dzisiaj, no pewnie się myślicie, co się tutaj stało, czemu jesteśmy tu nie w Robloxie. A otóż chciałam wam pokazać, że, uwaga, no, zobaczycie za chwilę. Niech tam nam się tutaj wczyta, wy zostawcie w tym czasie lajka i sobie i patrzcie, udało się, dobiliśmy 100 subów przed końcem wakacji. Jestem z tego bardzo dumny, no otóż mam 101, nie 100. I spodziewajcie się za chwilę specjala na 100 subów, który no będzie o 11, nie, no tak, o 11 mniej więcej. Więc no oczekujcie, no i subskrybujcie, jeżeli jeszcze tego nie robicie, jeżeli nie chcecie przegapić specjala, więc no to był taki krótki film. Bardzo dziękuję za oglądanie. No, trzymajcie się i cześć, lecimy po 200 subów.